Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem przybliżyć Wam roślinkę w kolejnym odcinku temat jedzenia. Dzisiaj opowiem Wam. To jest ten tam w oddali już. Powiem Wam tak. No, widzicie? Witam Was serdecznie. Słów kilka na temat. Dobra, Radziu, jedziemy tutaj z tymi rybkami, rybami. Gdzieś mi myszka uciekła do drugiego monitora, dobra. Jesteśmy sobie tutaj. Tymi będziemy sobie patrzyli, jak tutaj sobie ryby łowią. Czekaj. O, wejdziemy sobie tutaj na takie te i zobaczymy w jakich kałużach sobie tutaj możesz połowić ryby. Tak, żebyś uwierzył, to patrz. Idzie sobie gościu, wychodzi sobie z domu, nie? I tu pod domem, ja tego nie widziałem, nie oglądałem tego, to jest na spontanie, nie? Tutaj nie wiem, co to jest pod domem, czy to jest rzeka pod domem, czy co to jest pod domem, czy po prostu jakieś, widzisz, jakieś pale, bale są, nie? Zarzucił kawał kurczaka, założył kawał kurczaka i targa sobie jakąś rybę, nie? To nie byle jaką rybę, tutaj to jest bardzo, bardzo, bardzo drapieżna ryba, z tego co widzę. Oczywiście ja też nie znam nazw tych ryb, także tych co oglądacie, to ja nie znam nazw tych ryb, także ja wam tego nie powiem na żywo. Jedynie jak filmik zrobię, no to w filmiku będę mówił. Chyba że tłumacza sobie włączymy i przelecimy tłumacza, nie? No, także wychodzisz sobie, nawet nie musiałbyś wychodzić z domu, tylko byś sobie siedział, przez okno wędkę cyk, fajurek w zęby, no i złap. O, to jest wężogłów, bardzo popularna tutaj. Bardzo popularna ryba tutaj. Wężogłów, on jest bardziej ten krwiożerczy jak szczupak, wiesz? Także widzieliśmy, jak sobie gościu wyszedł, poszedł pod domem, rzucił, <laughs> pod garażem sobie rzucił i wyciągnął sobie wężogłowa. Jedziemy dalej, zobaczymy, co jest. No tutaj rzeki, nie? No tutaj rzeki to wiadomo. Tu jakoś o dziwo czysta ta rzeka.
Ale Indonezja. Indonezja, nie wszystkie rzeki są zasrane. No i tutaj takie, to jest bardzo popularny ten wężogłów, wiesz, tutaj. No, można, ale nie, widać, że jest zasyfiona ta rzeka, bo widać tam na dole pełno jakichś kubków plastikowych, ale zobacz, ile tych wężogłowów. Są bardzo proste te wężogłowy do łowienia, nie? Cyk, siedzi gdzieś tam. Te wężogłowy, one, ja je widziałem takie duże, no, takie gdzieś, no ja wiem, półmetrowe. Takie półmetrowe to ja widziałem wężogłowy normalnie w takich kałużach, wiesz? Dobra. Tutaj gościu łowi gdzieś też na rzece czy na tym. Zobacz, jaką ma wędkę. O. Widziałeś jakie akwariówki? No, poszedł, powiedział do żony, poczekaj, za chwilę przyniosę ci kolację, nie? Cyk, poszedł i... Nie jest tak jak u nas, że nastawiasz się na te wędkowanie, na te karpiowanie, jedziesz, jedziesz, się męczysz, siedzisz godzinami, nie? Ultralight Pro. <laughs> Podlodówka, nie? Tak wiesz, no chcę ci pokazać, przybliżyć trochę to wędkowanie tutaj w Indonezji, jak to po prostu się robi. Ja nie mam, ja tylko w tych kanałach tam pod blokiem, w klatkach łowię. No i tutaj tego to widziałeś, nie? To już na początku pokazywałem. To jest też z tych wężogłowów. Zobacz, jak ładnie ubarwiony, nie? To nie jest pokolorowany film, to jest tak ładnie ubarwiony ten wężogłów. Ale to jest takie dziadostwo, że jakby cię złapało, to by ci łapy odgryzło. No i takie przynęty i one rosną, żyją. Mówię ci, że ja jestem w szoku, jak znajduję tutaj w każdym... Ja byłem w Anglii i w Anglii w każdym oczku, w każdym dołku były jakieś ryby, nie? W Anglii. Ale jak jestem tutaj, to tutaj już przebija Anglię. Wszędzie są. No, w Polsce to jest cała wyprawa, a tutaj biorą w kieszeń, biorą tą.
W kieszeń biorą jakieś ciasto czy tam coś i jadą na ryby. Nie? No i tutaj widzisz, no takie wędkarstwo, mają te flaszki takie. Tu chłopaki gdzieś tam widzę łowią. O, też sobie małe jakieś rybki zakładają. Tam babcia z tyłu robi grilla, barbecue, a wnuki i pilnuje wnuki, a wnuki sobie łowią. Też pod domem. Zauważyłeś znowu? Też pod domem. Kapelony rosną pod domem. To jest niesamowite. Ja przejeżdżałem kiedyś przez taką wioskę. Cała wieś była zbudowana na rzece. Znaczy, jak ci to powiedzieć? Przez wieś przepływała rzeka. I teraz tak jakby wiesz, wzdłuż wsi i na tej rzece ludzie budowali sobie domy. Ale ta rzeka przepływała tak jakby przez ich podwórka. A na podwórkach mają zrobione baseny i woda wpływa do tego basenu. Mają zrobione zastawki, tam hodują ryby, nadmiar wody wypływa. I tak cała wieś produkowała ryby. Jeden po drugim. Mogą być jakieś zakłócenia, bo ten... Jakieś zakłócenia mogą być, bo to na komputerze TikTok nie działa tak będzie. A tutaj zobacz, jaka ładna rybka. Podobna do naszych tych płoci. No na takiej rzece to już bym sobie poszedł połowić, ale widać, że ona gdzieś tu płynie po tych skałach wulkanicznych. Widać, że ona gdzieś tam płynie, jeszcze nie jest tak zasyfiona, nie? No ja się pozdrawiamy Janka. Janek już jest w Dżakarcie. Janek już jest w Dżakarcie. Przyleciał. Teraz musi się ogarnąć trochę. Zobacz, jaka ładna ryba. Nie? Jak nasza płocia taka. Jest jakiś z tych brzanowatych.
Ale fajna, nie? Widać, że już taka nabita, już by powalczył, nie? Już by powalczył z taką. I to zobacz, bez zębów i drapieżna, nie? No, rybka ładna. Idziemy dalej. Co tutaj łowią? Tutaj na jakieś wynalazki takie, pewno te... No widzę, że tam atakują. No ale to te wężogłowy. Nie, to jest coś innego. Patrz. Nawet nie zdążyłem zauważyć, co to jest. Nie ma do końca filmiku. O, to wygląda jak jakaś sandaczowata, ryba. I tutaj oczywiście reklamy sprzętów, gumek, a nam chodzi bardziej o ryby. No, jak taki kleń, taki trochę bardziej, wiesz, u nas te klenie są takie jak wałki, a ten kleń to był taki lekko spłaszczony z boku, nie? O, no tutaj też wężogłów. Zauważ, że te wężogłowy zależnie z jakiego zbiornika mają różne, różne kolory, nie? Idziemy dalej. Badamy, co tutaj jest. W nocy, widzisz, tutaj w nocy, tu, o, lelek. To są te sumiki, co ci pokazywałem kiedyś, smażone, nie? Te sumiki smażone. I one też żyją w każdych kałużach. To na przykład jest ta rzeczka koło pola ryżowego, co idzie, nie? Widzisz, tam siedzą. Tam jak... O, <laughs> widziałeś jak wziął? No, to są te sumiki. No i te są bardzo popularne, tutaj tego są masy, gdzieś tam po tych rzekach. Po tych rzekach są masy tego. Widzisz, taki kanał, taki niepozorny kanał. A węgorze tutaj normalnie na porach ryżowych łowią, wiesz, wkładają robaka na takim, nawet nie na żyłce, tylko na drucie. Na końcu druta mają haczyk. Wkładają tam, robala zakładają i wkładają w taką jamkę i wychodzi węgorz i go wyciągają. Tutaj nic nie pokazał. Tutaj mamy, o, tu mamy jakieś, widzisz, tu mamy jakieś, no gdzie to jest? Tutaj mamy gościu, Gościu pokazał nam tutaj, jak ja, ty nie będziesz widział tam na tym, nie? Ty nie będziesz widział, bo ty masz małe powiększenie. Ale Toman Gabus, Kerandgan, ten spłaszczony kleń, Adungan. Adungan to się nazywa. Węgorz belut, lele to jest ten sum, Nila, petok. Petok to jest ta z tych tilapi. No i tutaj są krewetki. Udang to jest krewetka. Pantaj to jest taki sum. Ja nie pamiętam, jak on się teraz ten sum nazywa. Płaskogłowy czy jakoś. Jest taki sum płaskogłowy. Tutaj. Także trochę ryb nam gościu pokazał. No ale to są to wszystkie te wężogłowy, tylko że różniące się kolorami. Także nieźle. Nie? No tutaj jakaś dziwna samoróba. Tutaj ryż. Gościu z ryżem idzie na ryby. Nie, nie. Myślałem, że będzie na ryż łowił, ale nie. Łowi w jakimś takim dołku. Ryba jest? <laughs> Gdzie byś nie zarzucił w jaki dołek, to jakaś ryba zawsze będzie. Hello, babinku. I can see you because it's so dark. It's not enough. A światło muszę poprawić. O, poprawiłem światło. Lepiej? Lepiej? Lepiej widać? Lepiej. O. A to jest sum czerwonopłetwy. I teraz powiem ci, jakie zasady panują tutaj na łowisku. Ale może mi się uda znaleźć te łowiska. Może uda mi się znaleźć te łowiska tutaj. Tu też jest dużo filmików z łowisk. Bibinko, how is fishing time with a lot of people? Remember? On this big lake, then there was lots of people on the snake. Tempat? Tempat? O?
Próbuję znaleźć to łowisko, no it's not this. Próbuję znaleźć te łowiska takie, wiesz, zaraz ci pokażę, jak tutaj mówiłeś, że masz dużo ludzi na łowisku, to ja ci pokażę, ile tutaj jest ludzi na łowisku, tylko muszę to znaleźć.
Setu, setu.
Ja to pemancingan? O, coś już jest blisko. Zobaczymy to. Zobacz, popatrz tutaj na łowisko. Tak wygląda tutaj łowisko komercyjne. Nie dla mnie. Nie dla mnie. Jesteś, Radziu, widziałeś to? To jest w Indonezji bardzo popularna rekreacja. Jedziecie sobie na takie stanowisko, gdzie siedzi 100 tysięcy ludzi i jeszcze do tego masz sznurkami oznaczone swoje stanowisko połowu i nie możesz zarzucać na inną stronę. Czekaj, może jeszcze coś znajdziemy. O, a widziałeś teraz to, co ci pokazywałem? To jest coś niesamowitego, jak w takich warunkach można łowić ryby, nie? Dobra, jedziemy dalej, szukamy dalej tych łowisk. No tutaj jest, tutaj akurat wiesz, no to nawodnienie, nawadnianie, to wiadomo, że napowietrzanie tej wody, no ale tu jest łowisko, zobacz. Bo z komarkiem sobie zajedziesz, komarkiem sobie podjedziesz na łowisko, postawisz sobie komarka i idziesz tutaj w tym basenie, rzucasz sobie i sobie zarzucasz i sobie łowisz. I takie mają ryby, tu mają te sumy, bawale sumy.
Tilapie tam mają takie różne różności. Różne różności możesz sobie tam wyłowić. I teraz jeszcze co jest najdziwniejsze. Najdziwniejsze jest w tym, że jak łowisz na takim łowisku, can't find anymore. I teraz patrz. Teraz ci wyślimaczę, o co tutaj chodzi. Niestety są. Teraz siedzisz sobie. No ale to zobacz. I teraz masz wydzielone miejsce, masz tam wydzieloną linkę i tam w tym miejscu tylko możesz sobie łowić ryby, nie? I teraz nie możesz używać podbieraka. I jak masz jakąś zaciętą większą rybę i chcesz ją podebrać, to nie możesz podebrać ją podbierakiem ani ręką. Musisz ją wyciągnąć wędką, możesz chwycić za żyłkę i wyciągnąć rybę z wody, tak? Ale nie możesz ani chwycić ryby ręką, ani nie możesz ryby podebrać podbierakiem, nie? Rozumiesz? Możesz ją tylko podebrać w ten sposób. Jak ci się urwie, to ona z powrotem wraca do wody. I wszyscy ci kibicują, żebyś tej ryby nie złapał, żeby ci się urwała przy wyciąganiu. Taki patent tutaj zauważyłem. Że tego. I wszyscy się ci kibicują po prostu, żeby się ryba zerwała. Takie jojki, nie? No ale co kraj, co kraj to obyczaj. Co kraj to obyczaj. Tutaj, żeby te wody były czyste, to by było super sprawa, nie? Tutaj jakiś patent jest fajny, o, w takich, wiesz, jakiś taki, w takim kanale. W takim kanale to już by sobie połowił, nie? No to tak dosyć zachęcająco to wygląda, jak taka zasiadka karpiowa. Tam to już, tutaj już bym posiedział, wiesz? Tutaj już bym sobie posiedział na tych rybach. Widać, że nie ma śmieci. Ciekawe, co by było, jakbym złapał rybę i wyrzucił ją do wody, nie? No tutaj na takie, wiesz, te smoki, co tutaj są, no to taki widok na jakieś góry, wulkany. Takiego miejsca szukam, wiesz? Żeby z tej Dżakarty już po prostu wyjechać i znaleźć takie miejsce jak to, żeby można było sobie połowić ryby. Jak przyjedziecie, to będziesz miał gdzie na ryby iść. No tu już ładna wygląda, nie?
To już taka, kurde, no, tu już bym posiedział.